O męcenie, zgoda z Mentzenem. Krzysztof Bosak przyznał, że w pełni zgadza się ze Sławomirem Mentzenem w ocenie działań Jarosława Kaczyńskiego po wyborach. Obaj liderzy Konfederacji są zgodni, że PiS próbował instrumentalnie wykorzystać Konfederację jako narzędzie do utrzymania władzy. Bosak podkreślił, że Kaczyński nie oferował realnej współpracy programowej, lecz jedynie próbował przeciągnąć posłów Konfederacji, licząc na ich wsparcie w kluczowych głosowaniach. To była gra na czas i próba wciągnięcia nas w ich polityczne bagno, bez poszanowania naszych postulatów, mówił Bosak. Dodał, że Konfederacja pozostaje niezależną siłą i nie pozwoli się rozgrywać ani PiS-owi, ani Platformie.
Dobrze, no to zapytam ściśle tutaj o Konfederację, bo ostatnio Sławomir Mencen mówił, że tak, że Prawo i Sprawiedliwość potrzebuje Konfederacji, a nie Konfederacja Prawa i Sprawiedliwości. Skrytykował też deklarację polską, też w mocnych słowach o Jarosławie Kaczyńskim, prezesie Prawa i Sprawiedliwości się wypowiadał. Więc moje pytanie, czy pan tutaj się zgadza ze Sławomirem Mentzenem?
Tak. Tak, ja w ogóle uważam, że ta dyskusja jest jałowa. Jeżeli chce się z kimś wspólnie opublikować jakiś dokument, to się w polityce prawidłowo takie rzeczy. Jeżeli chodzi faktycznie o to, żeby coś tam wspólnie podpisać, opublikować, to się strony kontaktują ze sobą.